Także cebulka, troszkę dobrego oleju tłoczonego na zimno. Bardzo dobry olej, polecam. Cebula uwielbia tłuszcz. Tłuszcz jest nośnikiem smaku, także jeleń jest bardzo chudym mięsem. Także jelenina jest dziewięć razy chudsza od, najtłu-, od najchudszej wołowiny, także, także, ale panie tu idą, kurczę, już cebula pokrojona. E, e, drogie panie, cebulka, teraz możecie powoli obierać czosnek. Także e, widzę, że mamy tempo ekspresowe. Smaki nam się uwalniają. Także dorzucamy resztę cebuli. Ale mamy tutaj, będzie jeleń cebuli. O właśnie, niech to się właśnie dusi. I co do tego, żeby ta cebula miała taki troszkę, mówiłem, że, że jeleń w winie, a więc odrobinę białego wina, żeby ona nam się dusiła, żeby ona nam przeszła tym winem. Na razie robimy wszystko bez soli. Yy, sól będzie w późniejszej części naszego gotowania. Zawsze potrawę solimy później, pod koniec. Także o, czosnek już tu mamy. Ja jeszcze ubrałem tu kilka ząbków, to panie razem to pokroją. Także nasze danie wymaga dużej ilości cebuli, dużej ilości czosnku. Danie ma być zdrowotne, ma odkażać górne drogi oddechowe. Do naszego dania jeszcze dodamy piwa i oczywiście mam jeszcze nalewkę sosnową z Pieczysk. To jest taki unikat z sosną i to właśnie też będzie wlane do naszej potrawy. Szybkim, bo taka była konwencja dzisiejszego spotkania. Warunek jest taki, żeby nam się to wszystko udusiło.
Też tak drobno, czy tak?
Tak, mam. Jab-, nie, jabłka tak, jabłka na takie kawałki, jakieś cząstki.
Nie, może...
O, o, żeby nam się ładnie rozpadły. O, jeszcze musimy troszkę.
Ci powiem, Andrzej, że z tym zespołem byś mógł jeździć po pół Polski.
O, dobrze wiedzieć. Panie tu działają z nożami lepiej niż ja.